Witam Was serdecznie, kochani, jak zwykle człowieczą sentencją. Jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Dla nas, dla ludzi oczywiście, na planie materialnym, jak nie wiadomo, o co chodzi, przeważnie chodzi o pieniądze. Dlaczego? Ponieważ to jest sztuczna wartość, bez której w tym świecie nie można żyć. Ale w świecie, w którym my naprawdę żyjemy, bo tu żyjemy tylko w ciałach, w ludziach. To jest mój ludź, mój człowiek, ja w nim żyję, tak jak wy żyjecie w waszych ludziach, w waszych człowiekach. Bez tego w tym nie można sobie dać rady. Pieniądz, jak ktoś mądrzejszy ode mnie powiedział, jest tlenem tego świata. Ludzkiego świata, materialnego, materialistycznego świata. Ale tam, skąd my pochodzimy, gdzie naprawdę już żyjemy, w świecie eterycznym, w królestwie naszego Ojca, tam, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o energię. Bo ta energia jest wewnętrznym uzdrowicielem, ta energia jest wewnętrznym zbawicielem, ta energia, gdy jesteśmy w ciele, od wewnątrz wzbogaca nas. Każdego dnia wzbogaca nas, karmi nas energią samą sobą, bo Bóg oddaje sam siebie nam i każdy dzień jest kromką chleba powszedniego. Dlatego, jak nie wiadomo, jak żyć, najlepiej jest żyć energią dnia. Każdy dzień, ja już powtarzam się, to prawda, ale w moim wieku wolno mi, każdy dzień jest kromeczką chleba powszedniego. Każdy dzień ma swoją energię, swoją wibrację, swoją częstotliwość, swoją długość fali. Wprawdzie wczoraj planowaliśmy, że dziś zrobimy to, tamto i owo, ale coś się nie udało, tam ktoś nie przyszedł, tutaj pandemia, tam epidemia, tutaj jakaś inna niespodzianka, bo nie spodziewaliśmy się, a niespodzianki są różne, mało miłe, w ogóle niemiłe i jeszcze takie, które my sami sobie tworzymy.
Nauczmy się jednak nie być manipulowani pogodą, nie dajmy się manipulować ładnym dniem i brzydkim dniem, nie dajmy się manipulować informacją, że o, to teraz nie będzie tego, co ja chcę, czego ja sobie życzę. Przyjmijmy z wdzięcznością każdą kromeczkę chleba. Już nie mówię o okruchach ze stołu naszego Ojca, który jest królem, jedynym władcą, rządcą, może nie władcą, Bóg nie włada, Bóg rządzi życiem, czyli samym sobą na podstawie boskich praw i karmi nas, i poi nas, i daruje nam sam siebie, czyli życie, czyli energię. Więc jak nie wiadomo, czym żyć, to odpowiedź jest prosta. Żyj energią dnia. Rzymianie mówili carpe diem, korzystaj z dnia, z energii dnia. Jak korzystać z energii dnia? Wracam do tego, że wczoraj zaplanowałem sobie, a tu dzisiaj coś innego. Co niesie mi dzisiejszy dzień? Ojcze Boże, Ojcze, który darujesz mi nowy dzień na ziemi, co mi darujesz dzisiaj? Jako lekcje, których potrzebuję, zgodnie z Twoim prawem, do rozwoju duchowego, żebym mógł szybko, jak najszybciej to możliwe, wrócić z powrotem do Ciebie. Chyba że mam coś tutaj do załatwienia w tym świecie bardzo ważnego dla Ciebie. A żeby Tobie służyć, trzeba służyć bliźnim, moim braciom i siostrom. Najlepiej tym, którzy nie bardzo życzą sobie mojej posługi i tego rodzaju posługi, jaką ja tu wykonuję. Ale nie dbam o to, czy się ludziom podoba, czy nie. Ja dbam o to, czy tobie, czy życiu się podoba. Więc pobieram kromeczkę chleba i patrzę, co się dzieje. Pierwszy kęs. Aha, to jest bardzo ważna wibracja. Aha, więc o to chodzi teraz. Przyjmuję, przechodzę przez to, idę dalej. Przedpołudnie. Mhm, to to, no. Przejdę przez to. Miłe, niemiłe, nieistotne. Ma początek i koniec, tak jak wszystko na planie materii. Jeszcze godzinka, dwie, zbliża się wieczór, a tu jeszcze jedna lekcja.
Dzięki Bogu będę mieć to za sobą. Przychodzi wieczór, przeżywam wieczór nie tak, jak chciałem. I teraz kładę się do łóżka i idę spać. Co to znaczy idę spać? Idę kontynuować moje życie, bo zamykając oczy na ten świat, otwieram oczy na świat wewnętrzny, tam skąd przyszedłem, skąd przybyłem. I jeszcze uczę się czegoś przed spaniem. Żeby się czegoś nauczyć, jest dobrze podsumować, czym nakarmił mnie dzisiaj ojciec. Czym mnie nakarmił? Jakie lekcje mam odfajkowane? Bo tego już nie będę musiał powtarzać. Chyba że teraz coś mi się jeszcze przyśni. Coś jeszcze mi się przyśni i na planie niematerialnym w ciągu kilku sekund będę mógł to przeżyć jeszcze raz. Może będę się bać we śnie, może będę się cieszyć we śnie, może prze, przeżyję coś miłego, czego nie udało mi się w ten dzień przeżyć, może coś nowego, czego nawet nie oczekiwałem. Żyję świadomie, śnię świadomie na jawie i po zamknięciu oczu na ten świat wieczorem. Sen jest małym bratem tak zwanej śmierci. Umieram, aby żyć. W każdym tego słowa znaczeniu. W Tybecie zawsze mówiono, naucz się umierać, abyś umiał żyć. Zamykam oczy na ten świat, otwieram na świat wewnętrzny, na świat taki sam realny jak ten, a może nawet trzeba usunąć to taki sam. To jest świat realny. To nasz świat jest nierealny na materii, stworzony na chwilę. W każdej chwili może się rozsypać. I nasz świat się rozsypuje na naszych oczach. Rozsypuje się Watykan, który zarządzał tą planetą. Rozsypują się Stany Zjednoczone, jedna z poważnych bestii apokaliptycznych, co nie znaczy, że bestia jest czymś złym. Po hebrajsku bestia, po łacinie to jest coś żywego, istota żywa, twór żywy. Jest pełno tworów żywych w tej chwili, które nazywamy apokaliptycznymi bestiami. Jest jeszcze jedna bestia, to jest Unia Europejska, która powstała i w której pewna bestia, która otrzymała śmiertelną ranę, ożyła. Mam tu na myśli, na myśli neonazizm, rasizm.
A mimo to, że wszystko się rozsypuje i Unia się rozsypuje tak samo na naszych oczach, my nadal żyjemy. Dlaczego żyjemy? Ponieważ Bóg Ojciec, który jest energią, każdego dnia, każdej godzinie, każdej sekundzie oddaje się nam sam, karmi nas energią, daje nam co, to, co dla nas najlepszego w danej chwili. Teraz jest dla mnie najlepsze przeżyć to, czy tamto, czy owo. To może być miłe, powtarzam, mniej miłe i w ogóle niemiłe. Chodzi o lekcję, o poszerzenie stanu świadomości, poszerzenie horyzontu świadomości i o spostrzegawczość, czy spostrzegam, że to jest lekcja, o uważność. Jeżeli tak, każdy dzień jest dobry. To nieważne, że ktoś ukradł mi portfel na dworcu w Warszawie. To nieważne, że znalazłem portfel na dworcu w Warszawie, a wewnątrz trzysta dolarów. To nieważne, że postawiłem na parkingu samochód i tam już nie stoi. To jest nieważne, że matce z dzieckiem pomogłem jakąś darowizną. Tak naprawdę to nie ja pomogłem, to Ojciec, energia życia we mnie poruszyła coś we mnie. Idź i daj. To nie znaczy, że każdej cygance na ulicy, która trzyma dzieciątko na ręce i gra rolę Matki Boskiej, bo wie, że ludzie, którzy ją mijają, wierzą w tego rodzaju obrazki. Czuję, żeby pomóc lub nie. Czuję, żeby wesprzeć lub nie. Jeżeli Bóg od wewnątrz mną kieruje, On mi się podarował, ja używam Jego energii, On oddycha we mnie i przeze mnie, każdy dzień jest dobrze przeżyty. Jeżeli nadejdzie ten dzień, że trzeba będzie opuścić człowieka, w którym żyję, podsumuję sobie tak jak każdego wieczoru przed zamknięciem oczu na ten świat, znów będę zamykać i znów podsumuję. I wtedy będę widzieć pewne zjawisko, pewne zjawisko, fenomena to się nazywa. Tylko na naszej planecie to jest znane. Zobaczę film mojego życia i będę wiedzieć, z jaką intencją przyszedłem na ten świat, czy dobrze przeżyłem plan mojego życia, czy nie. Czy z boską pomocą, czy samowolnie.
I będę wiedzieć, jakiej korekty dokonać lub może jak dobrze żyłem, tak jak Bóg chciał, jak życie mnie prowadziło, czym mnie karmiło, energią dnia, będę wiedział, czy potrzebna mi jest korekta, czy nie. Życzę wam wszystkim, aby nie była wam potrzebna korekta. Korygujcie się każdego dnia, żyjcie energią dnia i bądźcie za nią wdzięczni. To nieistotne, że się nie dzieje coś w naszym życiu, jak się nam podoba, jak planowaliśmy. Ja od dawna planowałem sobie różne rzeczy, one się nie zdarzyły, a po latach się okazało, dzięki Bogu, że nie wdepnąłeś, kolego, nie tam, gdzie należy. Teraz rób dobre wieści. Co znaczy rób? To nie jest dzieło człowieka. Dobre wieści to znaczy usiądź i przemawiaj do tych braci i sióstr, którzy są gotowi posłuchać tego, czym się z nimi dzielisz. Podzieliłem się z wami właśnie energią dnia i z tą energią was zostawiam. Do następnego razu.